Hypnotized, I don't know why she got me feeling this way. She's got a way about her, she's got a way.
Hejka, witam Was już w takim mocno nocnym wydaniu, ponieważ jest czwartek, dwudziesta trzecia, e, ale stwierdziłam, że zacznę nagrywać ten filmik dzisiaj, bo jutro mi to może umknąć. Tak jak rzuci po tytule, będzie to wiosenny glow up, cokolwiek ma to w sumie oznaczać. Zaczynam jutro od fryzjera, e, ponieważ moje włosy są już strasznie zniszczone i nie mogę na nie patrzeć, także e, lecimy je obciąć. Jest piątek rano i e, muszę lecieć dosłownie za chwilę do szkoły, ale fryzjera mam zaraz po lekcjach, także pewnie odezwę się do Was w międzyczasie jeszcze tam, jak będę szła. Ostatni dzień z takimi długimi włosami, ale tak jak widzicie, te końcówki tutaj są serio już zniszczone, także trzeba je podciąć. Nie wiem, czy cokolwiek słychać, ale skończyłam właśnie lekcję i lecę teraz do fryzjera. Mam wizytę za dziesięć minut. Jak coś, to jest to strasznie rozmazane, bo źle nakleiłam sobie szybkę na telefon, więc teraz mi to rozmazuje całe, ale it is what it is. I tak się prezentują nowe włosy. Powiem Wam, że jest to chyba idealna długość, taką jaką chciałam, bo wiadomo, one są teraz wyprostowane, więc jak będą jakby już po myciu i w swojej naturalnej formie, no to się na pewno trochę podniosą, więc myślę, że będą tak gdzieś dotąd. Ale jestem po prostu mega zadowolona, bo jednak te końcówki już były bardzo mocno zniszczone, a teraz naprawdę są takie jakby ciężkie i świecące i będziemy robić za niedługo paznokcie. Okej, wróciłam do domu z obiadu i oczywiście pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić, to jest przebranie spodni. Miałam dżinsy, a to są moje ulubione spodnie na świecie. E, I jako że jest w sumie nie tak późno, bo jest e, która? dwudziesta dwadzieścia, więc zrobię sobie teraz paznokcie, bo moja rodzina jeszcze została ze znajomymi, e, także jestem sama w domu i tak nie mam za bardzo co robić. Tak wygląda mój zestaw e, z tej strony, <laughs> który mam do robienia paznokci. Jest on z Neonail, dostałam go chyba ze cztery lata temu na święta. Te paznokcie mi wychodzą bardzo różnie. Chyba raz mi się tylko udało zrobić tak, żeby one mi się trzymały chyba wtedy dwa tygodnie, jeśli nawet nie trochę dłużej. A tak to jakoś strasznie szybko mi zawsze schodzą. O, proszę bardzo, tak wygląda lampa. Jeżeli chodzi o kolorki, jakie my tutaj mamy, nie wiem, czy tu w ogóle coś widać, ale najczęściej używałam tego, czyli to jest taki po prostu bardzo basicowy kolor, którego oczywiście nie widać na kamerze, ale jest on po prostu taki jasny, jasno-różowy, bardzo delikatny. Może sobie zrobię czerwone. Po chwili namysłu w sumie, jak szaleć to szaleć, a czerwony taki odznaczający się kolor, także chyba dzisiaj pójdziemy właśnie w czerwień. Więc jeśli chodzi o kształt, to wypiłowałam je już ostatnio, także e, nie będę jakby piłować samego kształtu, ale trzeba spiłować trochę płytki.
E, więc to teraz będę robić. Ale ogólnie jeszcze do samych włosów, to cały czas miałam coś takiego, że strasznie chcę je zapuścić, chcę mieć długie włosy, bo w momencie, kiedy wyjeżdżałam ze Stanów rok temu, miałam już naprawdę długie włosy, one były gdzieś tak dotąd. No, były też zniszczone, ale jakby, nie wiem, po prostu podobało mi się, jak one były takie długie. I, ale chciałam je właśnie z tego względu, że były mocno zniszczone i chciałam je jakby zapuścić, tylko potem, e, będąc na wakacjach, próbowałam sobie wysuszyć włosy na taką szczotkę okrągłą i wkleję Wam tutaj gdzieś zdjęcie, jak się to skończyło, ponieważ nie <laughs> skończyło się to dobrze, tyle mogę Wam powiedzieć. No i wyrwałam sobie przy tym strasznie dużo włosów i one od tego momentu, w sensie nawet niekoniecznie od tego, jakby ja zawsze miałam z nimi duży problem, nigdy nie miałam się jakby dogadać, znaleźć wspólnego języka z moimi włosami. E, po prostu szczerze mówiąc nie wiem, czego im trzeba, próbuję naprawdę masy, masy rzeczy i mam wrażenie, że nic mi za bardzo nie daje żadnych efektów. E, ale mniejsza. No i właśnie bardzo chciałam je zapuszczać, ale szczerze mówiąc za każdym, w każdym momencie, kiedy już dochodzę do tych takich dłuższych trochę włosów, one są już po prostu tak zniszczone, że ja nie mogę na nie patrzeć i tak przerzedzone, jakby mając te włosy jeszcze dzisiaj rano dotąd, ich po prostu na samym dole było już tyle, co jakby w tym kawałku włosów tutaj. A poza tym zaszłam coś takiego, że na przykład jak patrzę na zdjęcia jakichś e, ładnych dziewczyn z długimi włosami, to chcę długie włosy. Potem nagle jak zobaczę krótkie, to chcę krótkie włosy. I po prostu jakby zazwyczaj właśnie najpierw robię, a potem myślę. Dlatego powiedziałam tak dość impulsywnie mojej mamie, żeby mnie umówiła do fryzjera na wizytę. No i ścięłam, mimo że dosłownie trzy dni temu jeszcze się zapierałam ze wszystkich sił, że, że będę zapuszczać tym razem, ale zawsze kończy się tak samo. Idzie wiosna, lato, więc y, jakaś zmiana jest potrzebna, żeby po prostu tak odświeżyć. W ogóle zazwyczaj jak robię sobie paznokcie, to coś oglądam na przykład na YouTubie w tle i po prostu mam taką obsesję na punkcie katastrofy w przestworzach. W sensie zawsze strasznie lubiłam ten program, ale ostatnio jakoś mi się o nim przypomniało tak bardziej i po prostu ja jestem w stanie oglądać, bo na YouTubie są takie pięciominutowe, jakby pięcio do dziesięciominutowe urywki całych odcinków, ale tam są jakby skupione te najważniejsze informacje. Po prostu jakby takie podsumowanie odcinka, ale to jest tak fajnie zrobione, no po prostu uwielbiam to oglądać. Nie wiem, czy kojarzycie, ale kiedyś był jeszcze taki serial Ucieczka z więzienia. Pamiętam, że zawsze właśnie z moją siostrą to oglądałyśmy, jak byliśmy młodsze. To leciało wieczorem tam właśnie na jakimś National Geographic i to też było po prostu super serial. Polecam. Ja sobie właśnie odpalam i odezwę się do Was, jak już będę robić coś ciekawszego niż spiłowywanie płytki. I mam pierwszą warstwę. Tak póki co wyglądają. Robię teraz jeszcze drugą i wkładamy z powrotem pod lampę.
W ogóle mówiąc jeszcze o samym jakby koncepcie glow upu, to wiadomo, że żeby przejść glow up zewnętrzny, trzeba się dobrze czuć samym ze sobą wewnątrz. Jeśli chodzi o taką moją jedną radę, która tyczy się ogólnie pewności siebie i coś, co u mnie w sumie zadziałało jak nic innego. To jest powiedzenie, które słyszał chyba każdy. Fake it till you make it. Ale to serio działało. Najbardziej się do tego stosowałam, jak byłam na wymianie, bo no wiadomo, nowa sytuacja, jest się pozostawionym samym sobie. No i trzeba sobie jakoś poradzić. Trzeba jakby wyjść naprzód, próbować poznać ludzi. Ja ogólnie nie należę do osób, które, która ma taką dużą łatwość z zagadywaniem do kogoś innego. Jakby ja jestem typem osoby, która nie umie zamówić sama pizzy <laughs> przez telefon, bo po prostu jest to najgorszy koszmar, dzwonienie gdzieś i taki bezpośredni kontakt. No a nagle byłam w sytuacji, gdzie jakby musiałam zacząć rozmawiać, żeby, no wiecie, po prostu wyciągnąć w ogóle coś z tego <laughs> doświadczenia, a nie tylko siedzieć w pokoju zamknięta. Po prostu zaczęłam udawać tą pewność siebie. Kiedy próbujecie przekonać innych wokół siebie, że jesteście tym, kim uważacie, że jesteście, to po pewnym czasie jakby sami zaczynacie w to wierzyć i bum. Lakier już utwardzony i teraz nakładam jeszcze tylko bazę i lewa ręka ready. Okej, a więc paznokcie gotowe. E, ogólnie są tu jeszcze brudne trochę palce, wiecie, jakby wokół, ale to domyję podczas kąpieli, bo e, jeśli chodzi o manewry wykonywane lewą ręką, bo to jest moja prawa, e, to różnie z tym bywa, dlatego potem to się kończy tak, na przykład jak tutaj. E, ale to się domyje, więc w sumie się tym nie przejmuję. Ogólnie paznokcie wyszły dość ładnie, w sumie jestem zadowolona, no w sensie zwykły czerwony kolor, ale tak od razu jakoś estetycznie to wygląda, jak one są pomalowane. E, więc paznokcie również odhaczamy z naszej listy. Mamy niedzielę i kolejnym etapem jest tak zwana wszystko kąpiel. E, tylko dzisiaj z jednym wyjątkiem, ponieważ nie będę myć włosów, bo są jeszcze ładnie zrobione, więc chcę, żeby przetrwały chociaż do jutra. Poza tym to wskakujemy do wanny i będziemy wszystko ogarniać. Czuję się już tak świeżo, wykąpana i teraz będę jeszcze smarować nogi balsamem greckim. To się chyba tak nazywało, jakby moja mama mi to kupiła w takim lokalnym sklepie w moim mieście i to jest po prostu najpiękniej pachnący balsam do ciała, jaki ja w życiu miałam. Jakby ja nawet nie umiem pisać tego zapachu, ale on jest po prostu tak przecudowny. No i właśnie będę smarować sobie nogi.
Jeszcze ważnym elementem pielęgnacji, którego nie pokazałam, bo używam go zazwyczaj wieczorem, e, jest to serum do rzęs Long for Lashes i testowałam ich kilka, ale tylko to rzeczywiście powoduje takie efekty, jakie powoduje i naprawdę jakby ja całe życie miałam bardzo krótkie rzęsy, e, a teraz naprawdę są po prostu super. I właśnie to jest zasługa tego, bo testowałam też z The Ordinary, ale to mi się totalnie nie sprawdziło, a Long for Lashes no po prostu działa cuda, także e, wiadomo, glow up, długie rzęsy ładne, kto by nie chciał, także to szczerze polecam. Hejka, a więc odzywam się już do Was parę dni później, bo umknęło mi nagranie zakończenia tego filmu, e, ale dzisiaj sobie zrobimy jakby takie podsumowanie tego wszystkiego, jaki final look. E, jak też widzicie, umyłam już włosy i no są one teraz takiej długości, e, ale włosy też będziemy sobie ogarniać, bo chcę spróbować zrobić taką fryzurę, którą widziałam chyba na TikToku albo na Pinterestie, ale lekko zmodyfikowaną, ale to na koniec, bo najpierw robimy jakiś taki fancy make-up, mam ochotę zrobić coś po prostu innego niż zazwyczaj. Ja na co dzień raczej ograniczam się do jakichś takich trochę lżejszych makijaży, a dzisiaj chciałam po prostu bardziej zaszaleć, e, także zaczynamy od nałożenia takiej bazy z N Y X-a, którą użyłam może ze trzy razy w życiu. Ja mam nadzieję, że to jeszcze jest dobre, bo wygląda to niezbyt zachęcająco, ale, ale dobra. Ale ładnie pachnie, ma taki świeży zapach. I jest, już czuję, że jest jakby taka twarz wygładzona. I teraz jeśli chodzi o podkłady, to podkłady, tak jak mówiłam, raczej nie używam, ale mam takie dwa. I zaraz zobaczymy, który kolor będzie lepszy, ale ten wydaje mi się trochę jaśniejszy, a teraz, no wiadomo, jak to w zimę, nie jestem szczególnie opalona, także myślę, że pójdziemy sobie z tym. Nakładam go dosłownie taką kropkę i będę to teraz rozsmarowywać. Dobra, chyba jeszcze muszę trochę dodać jednak. Nie wiem, czy jednak nie jest troszeczkę za ciemny ten kolor. Zobaczę jeszcze ten, otworzymy go i sprawdzimy, czy jest trochę lepszy, czy nie do końca. O, ten jest lepszy pod tym względem, że on ma takie bardziej żółte odcienie, a ten taki troszkę bardziej już wpadający w pomarańcz, a ja mam właśnie e, oliwkową cerę i przez to te żółte e, tony są dla mnie lepsze niż pomarańczowe. Dlatego pomieszamy sobie po prostu te dwa. Teraz to w ogóle cudownie wygląda. Ale dobra, bierzemy gąbeczkę i to będziemy wklepywać. Ok, tak wygląda już wklepany podkład. I teraz myślę, że przechodzimy do robienia oczu. Ogólnie mam ochotę się dzisiaj pobawić trochę z kolorami. Patrzyłam na jakieś inspiracje na Pinterestie, ale nic za bardzo nie znalazłam, więc będę coś po prostu kombinować. Zapewne używając tej mojej paletki z Mio, której używam od chyba moich czternastych urodzin, czyli już prawie cztery lata.
Ale jest naprawdę super. I co by tu zrobić? Myślałam o może o jakimś niebieskim, takim niebiesko-granatowy, e, tylko jeszcze nie wiem, jak to dokładnie ująć, ale będziemy coś próbować. Już wiem, e, zaczniemy od zrobienia takich właśnie granatowych kresek, tak jak normalnie nakładam czarny cień, tylko tym razem zrobimy e, niebieski. W ogóle ten jeden podkład ma w sobie S P F i po prostu tak to pachnie wakacjami, kremem takim do opalania, że ja już naprawdę się czuję, jakbym miała zaraz iść na plażę. Daję też trochę tego cienia teraz na linię wodną. Okej, i tak się prezentuje pierwsze oko. E, przynajmniej jeśli chodzi o sam cień, bo wiadomo, jeszcze będziemy dawać korektor i e, jeśli znajdę, bo wiem, że miałam kiedyś, to chciałabym tu przykleić takie diamenciki, e, ale tak to wygląda póki co. Za kamerą dorobiłam jeszcze drugie oko i tak się to prezentuje. E, teraz będę dodawać korektor. E, używam takiego niezmiennie z Catrice Camouflage. To jest akurat kolor zero dziesięć, ale mam jeszcze chyba zero dwadzieścia i zero siedem, także e, no tutaj w sumie zależy dużo od pory roku właśnie, ale daję trochę pod oczy i tutaj na nos mam takie przebarwienie. A tak to to wklepujemy. Teraz czas na utrwalenie korektora i będę tego używać e, takiego pudru sypkiego z Wibo, którego też używam już dosłownie od lat. I on się nie kończy, go po prostu ciągle jest dużo, więc e, to była na pewno dobra inwestycja i bardzo lubię ten zapach. W ogóle lubię strasznie, jak kosmetyki ładnie pachną, bo wiem, że niektórym to przeszkadza i nie lubię takiego mocnego zapachu, ale ja uwielbiam, jak kosmetyki pachną. Teraz pora na brwi i ostatnio w sumie robiłam je dużo na żel, ale teraz wydaje mi się, że do tego looku jakoś po prostu je tylko wyczeszę i dam trochę takiego cienia do brwi, żeby jakby wiecie, one nie były takie podniesione, tylko zwykły kształt, ale troszkę bardziej uwydatniony. Okej. Teraz druga. I także brwi szybciutko zrobione. Mam tu taką taśmę z diamencikami właśnie, którą kupiłam... Czemu się nie chcę wyostrzyć? O, e, którą kupiłam już lata, lata temu. E, I będę sobie po prostu teraz z niej wycinać te srebrne diamenciki i przyklejać, bo why not?
Zostały mi jeszcze dwa diamenciki do naklejenia i powiem Wam, że to jest cięższe zadanie, żeby to nakleić równo niż... A, teraz mi spadły. Niż namalowanie równych kresek. Serio, po prostu przeklejam je już chyba dwudziesty raz, a mam wrażenie, że to ciągle jest po prostu tak asymetrycznie, że szkoda gadać. Widzicie to? Cute. A więc teraz czas na moją najmniej ulubioną część makijażu, czyli rzęsy. Po prostu tego nie znoszę, bo zawsze sobie w tym brudzę całe oczy i potem ten makijaż jest do poprawy. Ale postaram się zrobić jak najdelikatniej dzisiaj i standardowo używam tego jako bazy. Już mi się niestety prawie skończyła i muszę kupić nową. Potem L'Oreal Telescopic i na dolne rzęsy z Eveline, taki ten czarno-zielony. Także ja maluję rzęsy i do Was wracam, bo to jest długi proces, także nie chcę Wam się tego oglądać. Ok, rzęsy pomalowane i tak to się teraz prezentuje. I teraz już zostało nam tylko konturowanie i będę do tego używać standardowo bronzera, którego używam w każdym filmiku, czyli z Wibo I Choose What I Want. Teraz róż z Lovely, który też, którego też używam od zawsze. Dosłownie ostatni krok, jeżeli chodzi o makijaż, to są jeszcze usta. I do tego będę używać tej oto pomadki. I do tego jeszcze obrysuję je taką kredką do ust. One były kupione oddzielnie, ale, ale w sumie mają podobne kolory, więc tylko sobie zaznaczę bardziej jeszcze te usta i będzie gotowe. I tak wygląda skończony makijaż, a teraz zabieramy się za włosy. Fryzura, o której wspominałam e, wcześniej, polega na tym, że przy użyciu żelu, ja akurat używam takiego Stafta, e, bierze się dwa te pasma z przodu i jakby je się tak układa do tyłu i te włosy tutaj chcę sobie jakby tak pokręcić, bo kupiłam sobie ostatnio lokówkę i ani razu jeszcze jej nie użyłam i stwierdziłam, że jest to dobra okazja, także to sobie teraz zrobimy, choć najpierw spryskam włosy termoochroną, standardowo, żeby potem już przeschły. Nie wiem w sumie, czy to coś daje tak na dobrą sprawę, ale mam taką nadzieję.
A więc oddzielam sobie teraz włosy i myślę, że wezmę takie ze trzy centymetry tutaj z przodu i będę właśnie to zaczesywać. Myślę, że powinno być spoko. Tą część sobie póki co zepnę, żeby nam się to nie mieszało. Biorę taką klamrę. W sumie nie wiem, ile tego żelu dać. Widziałam, że ludzie używali do tego takiej zwykłej szczotki do zębów e, starej, e, której już, no wiadomo, nie <laughs> używam. Dlatego daję sobie trochę tego żelu po prostu na to. Ej, dobra, póki co w sumie trzymać to spoko. To muszę go dać trochę więcej, teraz tu od dołu bardziej. I pewnie będę musiała to przypiąć jeszcze jakąś wsówką. Mam tą e, lokówkę z Remingtona i jakby teraz czuję się po prostu głupio, bo nie mam pojęcia, jak to włączyć. Podłączyłam to do prądu, ale mam wrażenie, że to się w ogóle nie rozgrzewa, więc nie wiem, mam to ustawione niby już na dwieście, znaczy na sto, około osiemdziesiąt stopni, powinno tak mniej więcej to wychodzić, e, ale to się nie grzeje i jakby teraz to może być bardzo brunet moment, e, ale ja nie wiem, <laughs> o co to chodzi, także help. A i w ogóle ulizałam też tą drugą stronę i w sumie wygląda to bardzo spoko. Czuję się teraz jak te takie wszystkie girlies z TikToka. Z pomocą Hue udało mi się to włączyć. Okazało się, że najpierw trzeba to przekręcić na zero, a dopiero potem na e, daną temperaturę, bo wcześniej jakby po prostu odłączyłam ją od prądu, nie przełączając tego na zero, także e, not really a big brain moment for me. Już będę wiedzieć na następny raz. Dobra, niech ona się grzeje. Biorę takie dwie żabki, nie wiem, czy tak się nazywa, zawsze mówiłam to żabki. E, I podpinam jakby te włosy tutaj z dołu, żeby tego nie było widać, ale się to w miarę trzymało. No i z drugiej strony to samo, bo próbowałam przed chwilą jeszcze dać wsówkę, ale jakoś ze wsówką samą mi się to nie chce trzymać, a te żabki jakoś tak lepiej. Więc dobra, to już mamy gotowe. I w sumie myślę, że też sobie przykleić w tym diamenciku, bo to też ładnie wygląda, ale zobaczymy. No i kręcimy. Okej. Nie wiem, jak mam to trzymać. Powiedzmy, że będę liczyć do pięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ej, ale ładne. Ale cute. Dobra, czyli pięć sekund powinno być git. Okej, tu mamy mały fail. Nawinę to po prostu od góry.
Dobra, jest git. E, zrobię drugą część i zaraz do Was wracam. Okej, a więc dodałam jeszcze kolczyki i tak się prezentuje e, final look. Powiem Wam, że naprawdę bardzo mi się podoba. Ta fryzura w ogóle wyszła całkiem cute i włosy nawet od tyłu, bo z tym miałam <laughs> trochę problem, żeby to ładnie zrobić. Ale szczerze mówiąc nie wyglądają nawet aż tak źle. W ogóle teraz po podcięciu one stały się tak o wiele jakby grubsze, nawet nie grubsze, ale po prostu mam wrażenie, że ich jest dużo więcej e, i jakoś tak polubiłam się z nimi bardziej. E, no ale tak się ogólnie prezentuje już skończony produkt. Także dziękuję serdecznie za obejrzenie, dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało, zachęcam do subskrybowania kanału, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku.